Dzisiaj ostatni dzień naszych wycieczek. I zobaczcie, w końcu nas pogoda przywitała pięknym słoneczkiem, więc sztormowcy wszyscy na kunia! I jedziemy nabijać kilometry.
Upał lał się z nieba strumieniami, dupki płonęły pod spodniami, ale Storm Rider
180 kilometrów za nami.
motoryzacji w czeskiej klasie.
Teraz się przebieramy w lżejsze ciuszki, wygodniejsze butki i idziemy oglądać motocykle, samochody, motoryzację jakąśkolwiek. Wszyscy przebrani już?
Jeszcze chwila. Jeszcze gorset muszę zdjąć.
Jeszcze nie? Jak? Tak jakiś bananik musi być. O, masz rację, bananika trzeba zjeść. Wszyscy już przebrani, gotowi?
Ślimak robi zdjęcie z ukrycia bez szpaku.
Tu gdzie białe.
Tu?
Tak.
Proszę bardzo.
Posadzicie?
Przemek, tu jeszcze nie trzeba.
To chyba dzisiaj wygramy. Dzik i Wiola przy wojskowym starze. Jakby co, bierzemy to na nasze garaże. Marta z Przemkiem testują malucha, a Mario z namiotu jeszcze czuł ziołucha. Pająk z małą przy Fiacie Abarth szykują rajd jak Monte Carlo start. Bundi i szwagier w PRL-owskiej strefie z bananem na twarzy jak dzieci w sklepach z kefirem Żen. Kobra z Jankiem podziwiają ciężarówki, Mario z Mixą zerkają na luksusówki. Każdy z nas w zachwycie i śmiechu, bo to był dzień pełen oddechu, powtórzony z chórem. Zocha kręci kierą.
Naprawdę, to jest coś niesamowitego. Tyle muzeum zobaczyliśmy, ale to, co robi tu, to przechodzi wszelkie pojęcie.
Warto. Czyli zapraszamy wszystkich, żeby tu zajechali.
Zapraszamy wszystkich, tak, zapraszamy.
Warto.
Polecam, jest bardzo warto.
Tak kończymy naszą trasę. Sztormowcy w klasycznej masie. Silniki milczą, ale serce bije.
Co tu dzisiaj dają? Za klubowymi?
Klubowy i Ludwika.
Aha.
Upał lał się z nieba strumieniami, dupki płonęły pod spodniami, ale Storm Rider twardo na trasie. Muzeum motoryzacji
Tyle radości dziewczynom to dało, tak?
czasu.
Fabryka. Uuu.
Gardę, wow. I każdy znalazł swoje wow. Zocha kręci kierą w starym wraku.
I na końcu Janek.
Marta z Przemkiem.
Nigdy nie był myty.
Pająk z małą przy Fiacie Abarth szykują rajd jak Monte Carlo start. Bundi i szwagier w PRL-owskiej strefie z bananem na twarzy jak dzieci w sklepach z kefirem Żen. Kobra z Jankiem podziwiają ciężarówki, Mario z Mixą zerkają na luksusówki. Każdy z nas w zachwycie i śmiechu.
On to trzyma bliskami tyle lat, nie? No, ale widzisz, i znowu jest tu.
Ja pierdolę.
O to miał dobry.
Jo, ja to pamiętam w telewizji.
Bo to pasja nigdy nie przemija.
Tak kończymy naszą trasę. Sztormowcy w klasycznej masie. Silniki milczą.
Ja miałem owiewkę.
No ja też owiewki, kurde, tu z tyłu na lampę, dwie podwójną, dwie lampy były założone i taką wiesz.
Tak chłopcy rozmawiają o swoich dawnych motocyklach.
Były, nie?
Tylko ja miałem.
Na zbiornikach taśmy takie.
Tylko ja miałem tutaj.
Upał lał się z nieba strumieniami, dupki płonęły pod spodniami, ale Storm Riders twardo na trasie. Muzeum motoryzacji w czeskiej klasie.
Tak, dziku sobie dorabia.
Ja dorabiam po 5 zł od każdego biorę, wiesz?
Bo zabrakło.
Będzie na powrót na paliwo, nie?
No właśnie mówię.
Tu Ferrari, tam maluch po przejściach z PRL-u. Z oczu iskry, z gardeł wow. I każdy znalazł swoje. Zocha kręci
I jak się jechało?
Bardzo dobrze, trójką plusem. Nawet 4 plus dam.
A pani? Jak się pani jechało?
Jakby co, bierzemy to na nasze
Cudownie. Tylko dupa boli. A teraz idziemy na jednego.
A teraz idziemy piwo pić.
Ktoś ma jakieś podsumowania wyjazdu?
Proszę pani, jak 3 dni lało, tak dzisiaj było bardzo gorąco, bardzo gorąco. Bardzo, bardzo.
Szwagier, co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem, ciepło.
Fajnie było, fajnie było, ale gorąco.
Jak panu się podobało dzisiaj?
Petarda. Petarda.
O, tu mamy panią w podkolanówkach.
Antygwałtki założone.
Antygwałtki.
A pani co? A pani się opala już, tak? A pani co zje? Poczekajcie, bo ja muszę bliżej, bo Kornela mówi, jak jest Kornelcia?
Ciepło bardzo. Silniki milczą, ale serce bije, bo moto pasja nigdy nie przemija.